No słucham ciebie. Co ty ode mnie potrzebujesz? Powiedz. Ale ja nie chcę wskakiwania. Uj, nie chcę tych psałunków. Idź mi powiedz na macie, co chcesz. No. Nagrywam, nagrywam, powiedz. Psia kość. Nie znalazłam jeszcze psiej kości. Halo, nie wiem, gdzie jest ta psia kość. Jezus Maria, jaki poranek tutaj. Coś innego. Nie chcę psałunków. Powiedz co innego. Psiej kości nie ma. Się przyciska. I tak, moi drodzy, kochani, wygląda niezadowolony Saltek. Troszkę ziewanka na uspokojenie mnie. No i koniec końców.